Szanowni Państwo Przewodniczący, Szanowne Koleżanki i Koledzy, nazywam się Ewelina Matyjaszczyk, jestem członkinią Medycznego Koła Naukowego Dietetyków Eskulap, Katedrze Chorób Cywilizacyjnych i Medycyny Regeneracyjnej Kolegium Medycznego Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie. Chciałabym dzisiaj omówić temat dotyczący diety, a interakcji mikroflory bakteryjnej z układem immunologicznym. Wszystkie choroby zaczynają się w jelitach. Myślę, że to stwierdzenie dla większości z nas nie jest żadną nowością, gdyż jego autorem jest sam ojciec medycyny Hipokrates. Ale skąd taki pomysł? I dlaczego akurat jelita? Otóż jelita są organem, do którego finalnie trafia wszystko to, co przyjmujemy do swojego organizmu. Czyli będzie to nie tylko żywność, ale będą to również lekarstwa, suplementy, napoje itd. I to właśnie tutaj, w tych naszych jelitach, następuje wchłanianie tych różnych substancji, zarówno tych dobrych, jak również i tych złych. Dlatego też śmiało możemy powiedzieć, że wszystko zaczyna się w jelitach. Łącznie w naszym przewodzie pokarmowym żyje około 2 kg różnego rodzaju bakterii, wirusów, grzybów czy też archeonów. I wszystkie te mikroorganizmy nazwane zostały mikrobiotą. Najwięcej tych mikroorganizmów zasiedla nasze jelito grube. Dlatego też to bogate, chociaż niewidoczne gołym okiem życie nie może być dla nas obojętne. I myślę, że na pewno też nie jest. A poznanie tych wszystkich mechanizmów, naszych relacji z tymi mikroorganizmami może okazać się kluczem do medycyny przyszłości. Jeszcze do nie tak dawna uważano, że rola mikrobioty sprowadza się tylko i wyłącznie do udziału w procesach związanych z trawieniem i z wchłanianiem substancji z resztek pokarmowych. Okazuje się jednak, że nic bardziej mylnego. Otóż ta rola jest dużo większa. Liczne gatunki mikrobioty jelitowej mogą produkować na przykład niektóre witaminy, niezbędne enzymy oraz wiele innych substancji wpływających m.in. na nasz układ pokarmowy czy też układ immunologiczny. Kolejną istotną funkcją jest wytwarzanie krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, które uczestniczą w wielu przemianach chemicznych jelita. Ponadto coraz więcej badań akcentuje tutaj znaczenie mikrobioty jelitowej w kształtowaniu nie tylko naszej odporności, ale również ochronie przed różnego rodzaju patogenami.
Według wielu badań na ilość i jakość naszej mikrobioty wpływ ma bardzo wiele czynników. Jednak nie sposób było tutaj wymienić wszystkich czynników, dlatego skupiłam się na tych najważniejszych. I do nich możemy zaliczyć na przykład czynniki wewnętrzne, czyli takie, na które nie mamy wpływu, nie są modyfikowalne. I są nimi wiek, płeć, czynniki genetyczne gospodarza. Innym istotnym czynnikiem jest na przykład stres. Są również przyjmowane leki oraz zanieczyszczenia i toksyny pochodzące ze środowiska oraz żywności. Bardzo ważnym czynnikiem jest tutaj dieta i mowa tutaj o tej diecie nieprawidłowej, czyli ubogiej w błonnik, mało urozmaiconej, a zawierającej duże ilości produktów silnie przetworzonych. Prawidłowa mikrobiota od początku naszego życia stymuluje rozwój i dojrzewanie komórek odpornościowych. Jest tutaj kilka takich czynników, które bardzo istotnie wpływają na proces immunizacji w jelicie i które to czynniki mogą albo usprawnić jej przebieg, albo mogą też spowodować różne poważne nieprawidłowości. I można tutaj wskazać na prawidłową mikrobiotę, na stan śluzówki jelitowej. Jednak trzeba tutaj zaznaczyć, iż taką podstawową negatywną konsekwencją tej nadmiernej przepuszczalności jelitowej jest przedostawanie się do ściany jelita potencjalnie toksycznych czy też drażniących cząstek. Substancje te mogą pochodzić z pokarmów bądź z leków. I co najważniejsze, jeśli takie substancje przedostaną się do ściany jelita, mogą wywołać zapalenie. A to zapalenie z kolei w bardzo istotny sposób może zaburzać tą systematyczną i adekwatną immunizację. Jak zatem możemy zadbać o te nasze jelita? Otóż możemy to uczynić poprzez m.in. zmianę stylu życia, probiotykoterapię, czy też odpowiednią dietę, która pozwoli nie tylko zregenerować nasze jelita, ale co ważne, taką dietę, która będzie stymulować wzrost mikrobioty odżywiającej nabłonek jelitowy. Wszystko to możliwe jest dzięki na przykład spożywaniu skrobi opornej, którą znajdziemy m.in. w cebuli, w czosnku, w cykorii. Bardzo ważny w naszej diecie jest błonnik, głównie frakcja rozpuszczalna. A co ciekawe, badania przeprowadzone w Danii wykazały, iż na zmniejszenie różnorodności mikrobioty mają wpływ m.in. substancje dodatkowe w żywności, stosowanie restrykcyjnych diet, spożywanie tłustego mleka, czy też dieta bogata w węglowodany oraz pikantne przekąski. Bardzo ważną rolę w naszej diecie ma żywność fermentowana i mowa tu o kefirach, jogurtach, maślankach czy też różnego rodzaju kiszonkach. Otóż bakterie fermentacji mlekowej, które wykorzystywane są do produkcji tej żywności, zapewniają nam między innymi ochronę przed chorobotwórczymi bakteriami, mogą wydzielać związki hamujące wzrost patogenów, a także mogą stymulować działanie naszego układu odpornościowego. I mowa tutaj była o tych naturalnych źródłach bakterii potencjalnie probiotycznych. Jednak niekiedy może się okazać, że dieta to za mało. Musimy wówczas pomóc sobie na przykład probiotykoterapią. Cóż to są te probiotyki? Otóż probiotyki są to żywe mikroorganizmy, które podawane w odpowiedniej dawce mają wywierać korzystny wpływ na nasze zdrowie, czyli na zdrowie gospodarza. Trzeba tutaj tylko pamiętać, iż dobór szczepów probiotycznych powinien być dokonywany z uwzględnieniem pewnych elementów. I wybierając ten produkt probiotyczny, trzeba uwzględnić m.in. daną jednostkę chorobową, wiek, trzeba uwzględnić objawy czy też niedobory występujące u danego pacjenta. Ponieważ trzeba pamiętać, że nie ma takiego jednego uniwersalnego probiotyku, który byłby dobry dla wszystkich. Reasumując moje dzisiejsze wystąpienie, chciałam tylko zaznaczyć i podkreślić, iż dbałość o tę naszą mikrobiotę jelitową poprzez zarówno stosowanie właściwej, odpowiednio zbilansowanej diety, a także wsparcie jej celowaną probiotykoterapią może pozytywnie wpływać na naszą odporność. A przy tym może jednocześnie także wykazywać inne prozdrowotne działanie na nasz organizm. Tym bardziej biorąc pod uwagę obecną sytuację, z jaką przyszło nam się zmierzyć, mam na myśli tutaj sytuację związaną z COVID-19, uważam, że takie działania będą jak najbardziej celowe i właściwe. Bardzo dziękuję za uwagę.